Cześć, witajcie. W tym odcinku pokażę Wam dokładnie nowy system operacyjny, który debiutuje w nowych modelach mini, czyli system mini dziewięć, a jako bonus do tego odcinka pokażę Wam też trochę ujęć nowego Countrymana J C W. Zapraszam do oglądania. Nowy system mini dziewięć będzie dostępny we wszystkich nowych modelach mini, czyli w Mini Countrymanach, które są już w naszych salonach, a także w nowym Mini Cooperze oraz w Mini Acemanie. Te wszystkie modele zadebiutują też w tym roku, więc będziemy Was na pewno o tym informować. Śledźcie uważnie nasze media społecznościowe. A jeżeli chodzi o ten nowy system, to taka ważna zmiana w porównaniu z tym poprzednim systemem jest to, że on opiera się już o system Android. Ten poprzedni opierał się o system Linux i ten Android to jest system otwarty, co oznacza, że będą się pojawiały na pewno aktualizacje, będą się pojawiały zmiany, więc pamiętajcie, żeby sobie zaznaczyć opcję, mm, taką, żeby nam się ten system aktualizował. Mm, od razu uprzedzając Wasze pytania, dodam, że nie ma możliwości upgrade'u z tego poprzedniego systemu do tego nowego systemu, bo to nie jest zmiana tylko tego samego softu, to też jest zmiana hardware'u, czyli podzespołów. No i właśnie, tutaj przechodzimy do tej głównej zmiany we wnętrzu w nowych modelach mini, czyli nowego wyświetlacza O L E D, a także tego, że zredukowano tutaj liczbę przycisków. Chodzi o to, żeby korzystać z wszystkich tych opcji, które tutaj mamy dotykowo, a korzystamy z nich tak, jak korzystamy z naszego smartfona, czyli możemy sobie przesuwać w lewo, możemy sobie przesuwać w prawo, możemy sobie tutaj wyjechać z dodatkowym menu, em, po prostu pociągając palcem od dołu, tak samo jak robimy w naszych telefonach, możemy sobie nacisnąć na przykład na przebieg i wtedy się przeniesiemy do informacji na temat jazdy. Możemy sobie nacisnąć przycisk, em, dzięki któremu zmienimy sobie temperaturę. Tym paseczkiem możemy sobie też przesuwać. Możemy włączyć tutaj podgrzewanie foteli, podgrzewanie kierownicy. Jak widzicie, wszystko jest intuicyjne, e, wszystko jest, em, dostępne pod ręką i steruje się tym bardzo łatwo i bardzo szybko. Ten system jest bardzo, e, responsywny. I teraz myślę, że to będzie dobry moment, kiedy przejdziemy sobie do omówienia tych najważniejszych funkcji, jakie mamy w tym nowym systemie. Skrót do tych najważniejszych funkcji mamy na dole ekranu. Podobnie jak w naszym telefonie, te główne aplikacje są na dole i tutaj też, czyli możemy się w bardzo prosty sposób przemieszczać pomiędzy na przykład klimatyzacją. Tutaj możemy sobie wybrać, co i jak ma nam dmuchać. Ja ją na razie wyłączę, bo Szum z klimatyzacji będzie sprawiał, że dźwięk będzie gorszy. Tutaj mamy zaraz obok multimedia, mamy przycisk Home, czyli wracamy do głównego ekranu. Ten przycisk Home zmienia nam się w przycisk aplikacji i tutaj mamy wgląd do wszystkich aplikacji, które są też pogrupowane w taki sposób, żebyśmy mieli łatwy dostęp do tych aplikacji, których poszukujemy, czyli tutaj zaraz przejdziemy, bo tutaj mamy też gry, ale o tym opowiem Wam za chwilę, bo teraz chciałbym Wam pokazać nawigację, która wyświetla nam się tutaj na całym tym dużym ekranie i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Myślę, że jadąc taką nawigacją będzie nam się bardzo łatwo jechało w nowych miejscach. To auto już niedługo będzie dostępne do jazd testowych i my na pewno nagramy odcinek z porównaniem Countrymana nowego i poprzedniego, ale też z jazdą testową, więc wypatrujcie też tego materiału. Tutaj obok mamy dostęp do telefonu. Oczywiście możemy skonfigurować sobie tutaj zarówno Apple CarPlay, jak i Android Auto. Teraz pokażę Wam, jak działa Apple CarPlay. Przed chwilą sobie skonfigurowaliśmy, działa to bardzo łatwo. Jak widzicie, wygląd ekranu Apple CarPlay wyświetla nam się tak w kwadracie. Wydaje mi się, że to dlatego, że Mini to jedyna marka, która posiada okrągły wyświetlacz, więc ta aplikacja nie jest dostosowana do wyświetlania się na całym ekranie. Choć jak widzicie, te kolory, które mamy tutaj w tym kwadracie, są też na całym wyświetlaczu. Niemniej jednak przez to na przykład nawigacja będzie nam się wyświetlała w kwadracie, więc nie na pełnym ekranie, więc troszeczkę gorzej, ale mi osobiście ten układ ikon tutaj w kwadracie się podoba. Wiem, że niektórzy na to narzekali, więc dajcie znać, jak Wam się podoba nowy Apple CarPlay. A ja muszę Wam jeszcze powiedzieć o tym, że ten nowy system pozwala w dużo łatwiejszy sposób na dodanie auta do naszej aplikacji Mini, bo wystarczy za pomocą telefonu sczytać kod Q R i wtedy nasze Mini I D, nasz profil kierowcy zostanie przeniesiony do Mini, a także Mini zostanie dodane do naszej aplikacji, czyli dużo łatwiej, bo poprzednio w tym poprzednim systemie musieliśmy przepisać numer W I N, musieliśmy potwierdzić specjalny kod, który przychodził do auta, teraz działa to dużo szybciej. No i aplikacja Mini też się zmieniła, daje nam dużo więcej możliwości dzięki temu, że mamy tutaj nowy system operacyjny, bo między innymi będziemy mieli już dostęp do na przykład kamer zewnętrznych, jeżeli będziemy mieli kamerę trzysta sześćdziesiąt, do kamery wewnętrznej. Tutaj jest kamera, która nam zrobi zdjęcie, zrobi nam film, ale też gdyby uruchomił się alarm i ktoś się włamał do naszego auta, no to wtedy ona też automatycznie zrobi zdjęcie i wyśle nam to zdjęcie. Właśnie ta aplikacja, dostaniemy od razu powiadomienie, więc to jest nowość, coś czego w Mini jeszcze nie było. Nowością jest też klucz cyfrowy, który możemy sobie skonfigurować za pomocą aplikacji, tak jest najprościej, no i wtedy będziemy mogli otwierać, uruchamiać auto, korzystając tylko z aplikacji Mini.
Polecam Wam oczywiście zainstalowanie sobie aplikacji. Ona działa nie tylko z tymi nowymi modelami, ale też z tymi, które były wcześniej. Nowy wyświetlacz, ten duży wyświetlacz, który mamy w konsoli centralnej, oznacza, że zniknął nam wyświetlacz, który mieliśmy przed kierownicą, ale jako opcję dodatkową można wyposażyć swoje mini w wyświetlacz head-up, na którym będą wyświetlały nam się te najważniejsze informacje, ale też zmieniła nam się w nowych modelach kierownica. Mi się ona bardzo podoba, jest taka mięsista. Mamy też nowy układ przycisków i pojawił się jeden nowy, dodatkowy przycisk, który myślę, że będzie pomocny podczas jazdy. Przycisk oznaczony gwiazdką. Jeżeli włączymy sobie ten przycisk, to tutaj na tym ekranie w konsoli centralnej wyświetli nam się, wyświetlą nam się skróty, czyli skróty do tych miejsc w systemie, do których chcielibyśmy się dostać. Ja tutaj sobie już kilka takich skrótów ustawiłem. Możemy się w ten sposób dostać na przykład do kamery wewnętrznej. Tutaj będę mógł sobie zrobić zdjęcie. Mogę też sobie, jak widzicie, sterować tym pokrętłem, które mam na kierownicy, więc to też jest wygodne, że mogę sterować pomiędzy tymi opcjami w menu za pomocą właśnie tego pokrętła. Tutaj mogę się dostać do komfortu foteli i włączyć sobie na przykład masaż. Wygodna rzecz. Będę mógł sobie tutaj też włączyć to nowość, myślę, że warto o tym wspomnieć, do gier. Można sobie, będąc na postoju, uruchomić gry i grać na tym dużym wyświetlaczu. Bardzo dobrze to wygląda. I jeszcze to, o czym muszę Wam na pewno powiedzieć, to to, co jest ważne dla klientów, właścicieli Mini, czyli możliwościach personalizacji tego auta, bo w zależności od tego między innymi jaki tryb jazdy sobie wybierzemy, to będziemy mieli inne oświetlenie we wnętrzu, będziemy mieli też inne dźwięki i będziemy mogli sobie też wybrać tryb taki. Widzicie, zmieniłem tryb jazdy i jest teraz zupełnie inna muzyczka. Jeżeli sobie wybierzemy tryb personal, to tutaj będziemy mogli też dodać nasze własne zdjęcie, które pojawi się jako tapeta na tym wyświetlaczu i te najważniejsze główne kolory tego zdjęcia też będą się wyświetlać tutaj jako podświetlenie ambientowe, ale to nie jedyne opcje tej personalizacji, jakie mamy w tym nowym modelu, bo jeżeli wybierzemy sobie oświetlenie zewnętrzne, to oprócz tego, że włączymy, wyłączymy światła, możemy sobie wtedy też w ustawieniach zmienić to, jak będą nam się świeciły zarówno te światła z przodu, jak i te światła z tyłu, więc mamy kilka takich animacji dla tych świateł, które mamy z przodu i które mamy z tyłu. Wyszedłem na chwilę na zewnątrz z dwóch powodów. Pierwszym jest to, żeby pokazać Wam, jak szybko działa aplikacja Mini App. Jeżeli uruchomię sobie klakson, To dosłownie po chwili, jak słyszeliście, on nam się włącza. Drugi powód, dla którego jestem na zewnątrz, to ten obiecany wcześniej bonus, czyli ujęcia nowego Countrymana w wersji John Cooper Works. Tutaj pod maską mamy dwulitrowy silnik, który ma trzysta koni mechanicznych i czterysta niutonometrów, co nam się pozwala od zera do stu rozpędzić w pięć i sześć dziesiątych sekundy, ale Countryman John Cooper Works to też kilka detali, które nam to auto będą wyróżniać. Tutaj mamy inną atrapę chłodnicy, ale też po raz pierwszy w Mini mamy cztery końcówki wydechu. Zobaczcie, jak wygląda nowy Mini Countryman John Cooper Works. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie nowego systemu lub też nowych modeli Mini, to napiszcie mi je śmiało w komentarzu, ale zachęcam Was też do odwiedzania naszych salonów Mini Bawaria Motors, bo nasi doradcy też bardzo chętnie odpowiedzą na wszystkie Wasze pytania. Jeżeli ten film Wam się podobał, to klasycznie poproszę Was o jego polajkowanie i poproszę też o zasubskrybowanie kanału, żeby nie przegapić żadnego materiału, a kilka dobrych materiałów w tym roku o Mini na pewno też nagramy. Dziękuję Wam za dzisiaj, do zobaczenia.